Przejrzałem banki pamięci. Pamiętam, że wstałem rano i ubrałem się. Potem zajrzałem do Tary, przekręciłem gałkę jej czarno-białej grzechotki, prezentu od kolegi, który twierdził, że stymuluje rozwój umysłowy dziecka, czy coś tam. Zabawka nie poruszyła się i nie zagrała cichej melodii. Baterie były wyczerpane. Zanotowałem w myślach, żeby włożyć nowe. Potem zszedłem po schodach i jadłem batonik z musli, powiedziałem. Regan kiwnął głową, jakby spodziewał się takiej odpowiedzi. Był pan w kuchni? Tak, przy zlewie. A potem? Usiłowałem sobie przypomnieć, ale na próżno. Pokręciłem głową. Obudziłem się w nocy, myślę, że już tutaj. Nic więcej? Spróbowałem ponownie bez skutku. Nie. Nic. Regan wyjął notes. Jak powiedziała pani doktor, został pan postrzelony dwukrotnie. Nie pamięta pan wycelowanej do pana broni, huku wystrzału, ani niczego takiego? Nie. To chyba zrozumiałe. Był pan w kiepskim stanie. Ci z pogotowia myśleli, że już po panu. Znów zaschło mi w gardle. Gdzie Tara i Monika? Skup się. Regan spoglądał na notes, nie na mnie. Strach powoli zaczął ściskać żelazną obręczą moją pierś. Czy słyszał pan brzęk wybijanego okna? Byłem oszołomiony. Próbowałem odczytać etykietę na pojemniku z płynem infuzyjnym, żeby dowiedzieć się, co mi dają. Nie zdołałem. Na pewno jakiś środek przeciwbólowy. Zapewne pochodna morfiny podawana dożylnie. Usiłowałem zwalczyć senność. Nie, odparłem. Jest pan pewny? Znaleźliśmy wybite okno na tyłach domu. Może w ten sposób sprawca dostał się do środka. Nie pamiętam brzęku rozbijanej szyby, powiedziałem. Czy wiecie kto? Regan znów mi przerwał. Nie, nie, jeszcze nie. Właśnie dlatego zadaję te pytania. Chcę się dowiedzieć, kto to zrobił. Oderwał wzrok od notesu. Czy ma pan wrogów? Czy on naprawdę zadał to pytanie? Spróbowałem usiąść, chcąc zyskać nad nim choć odrobinę przewagi, lecz okazało się to niewykonalne. Nie podobała mi się rola pacjenta, albo inaczej mówiąc, to, że znalazłem się po niewłaściwej stronie. Powiada się, że lekarze są najgorszymi pacjentami. Zapewne z powodu tej nagłej zmiany ról. Chcę wiedzieć, jak się ma moja żona i córka. Rozumiem to, odparł Regan i coś w tonie jego głosu sprawiło, że zimne palce strachu zacisnęły się na moim sercu. Jednak nie może się pan teraz rozpraszać. Jeszcze nie. Przecież chce pan nam pomóc, prawda? Musisz więc się skupić. Znów wbił wzrok w notes. Co z tymi wrogami? Dalsze spieranie się z nim byłoby daremne, a nawet szkodliwe. Niechętnie więc ustąpiłem. Czy ktoś mógł chcieć mojej śmierci? Tak. Nie, nikt. A pańska żona? Przywarł do mnie spojrzeniem. Niczym zjawa przed oczami stanął mi ulubiony obraz Moniki, jej rozpromienionej twarzy, gdy po raz pierwszy zobaczyliśmy Raymond Kill Falls, jak objęła mnie z udawanym przestrachem, gdy staliśmy w huku wodospadu. Czy ona miała wrogów? Spojrzałem na niego. Monika?
Ruth Heller podeszła bliżej. Myślę, że to na razie wystarczy. A co się stało z Moniką? Zapytałem. Doktor Heller zatrzymała się przy detektywie Reganie, stając z nim ramię w ramię. Oboje patrzyli na mnie. Heller znów chciała zaprotestować, ale jej przerwałem. Niech pani da spokój z tymi bzdurami o trosce o dobro pacjenta, spróbowałem krzyknąć. Strach i gniew zmagały się we mnie z lękiem, który zasnuwał gęstą mgłą moje myśli. Powiedzcie mi, co się stało z żoną. Nie żyje, rzekł detektyw Regan. Tak po prostu? Nie żyje? Moja żona, Monika? Jakbym go nie usłyszał. Jego słowa nie dochodziły do mnie. Kiedy policja dostała się do środka, znalazła was oboje. Pana zdołali uratować, jednak dla pańskiej żony było już za późno, bardzo mi przykro. Teraz ujrzałem następny obraz. Monika w Martha's Vineyard, na plaży, w żółtym kostiumie kąpielowym, z rozwianymi czarnymi włosami smagającymi kości policzkowe, posyłająca mi ten zabójczy uśmiech. Zamrugałem, odpędzając tę wizję. A Tara? Pana córka, zaczął Regan i odkaszlnął. Znów spojrzał w notes, ale nie sądzę, żeby zamierzał coś w nim zapisywać. Tego ranka była w domu, zgadza się? W chwili, gdy to się zdarzyło. Tak, oczywiście. Gdzie ona jest? Regan z trzaskiem zamknął notes. Nie zastaliśmy jej po przybyciu na miejsce zbrodni. Zaparło mi dech. Nie rozumiem. Początkowo mieliśmy nadzieję, że jest pod opieką któregoś z krewnych lub przyjaciół, może nawet opiekunki, ale... Zamilkł. Chce mi pan powiedzieć, że nie wiecie, gdzie jest Tara? Tym razem odparł bez wahania. Tak, zgadza się. Miałem wrażenie, że olbrzymia dłoń zaciska się na mojej piersi. Zamknąłem oczy i opadłem na łóżko. Jak długo? Zapytałem. Pyta pan, kiedy zaginęła? Tak. Doktor Heller wtrąciła się pospiesznie. Musi pan zrozumieć, był pan ciężko ranny. Pańskie rokowania nie były pomyślne. Leżał pan podłączony do respiratora, niewydolność lewego płuca, ponadto wywiązała się sepsa. Jest pan lekarzem, więc ja wiem, że nie muszę wyjaśniać, jak poważny był pański stan. Próbowaliśmy zmniejszyć dawkowanie, pomóc panu odzyskać... Jak długo? Spytałem ponownie. Znów wymienili spojrzenia, a potem Heller powiedziała coś, co sprawiło, że znowu zaparło mi dech. Był pan nieprzytomny przez 12 dni. Robimy wszystko, co w naszej mocy, powiedział Regan zbyt gładko, jakby ćwiczył to zdanie, stojąc przy moim łóżku, kiedy byłem nieprzytomny. Jak już mówiłem, z początku nie byliśmy pewni, że mamy do czynienia z zaginięciem dziecka. Straciliśmy trochę cennego czasu, ale teraz to nadrabiamy. Zdjęcie Tary zostało rozesłane na wszystkie posterunki policji, lotniska, kasy przy wjazdach na autostrady, dworce autobusowe i kolejowe oraz podobne miejsca w promieniu 160 kilometrów. Porównujemy sprawy podobnych porwań, usiłując wytypować ewentualnych sprawców. 12 dni, powtórzyłem. Założyliśmy podsłuch na pańskie telefony, domowy, służbowy, komórkowy. Po co? Na wypadek, gdyby ktoś dzwonił z żądaniem okupu. A dzwonił? Nie, jeszcze nie.
Głowa opadła mi z powrotem na poduszkę. 12 dni. Leżałem w tym łóżku 12 dni, podczas gdy moja maleńka córeczka... Odsunąłem od siebie tę myśl. Regan podrapał się po brodzie. Czy pamięta pan, co Tara miała na sobie tamtego ranka? Pamiętałem. Jak każdego ranka. Obudziłem się wcześnie. Podszedłem na palcach do kołyski i spojrzałem na Tarę. Dobrze wiem, że wychowywanie dziecka to nie sama przyjemność. Wiem, że czasem bywa przygnębiająco nużące. W niektóre noce jej krzyki działały mi na nerwy, jakby ktoś drapał mnie drucianą szczotką. Nie zamierzam gloryfikować życia z niemowlęciem. Jednak lubiłem ten poranny zwyczaj. Widok maleńkiej Tary dodawał mi sił. Co więcej, chyba wprawiał mnie w rodzaj ekstazy. Niektórzy ludzie znajdują ją w domu Bożym. Ja, jakkolwiek dziwnie by to zabrzmiało, znajdowałem taką ekstazę przy kołysce dziecka. Różowy śpioszek w czarne pingwiny, powiedziałem. Monika kupiła go w Baby Cup. Zanotował to. A Monika? Co z nią? Znów wpatrywał się w notes. Co ona miała na sobie? Dżinsy, odparłem, przypominając sobie, jak opinały biodra Moniki. I czerwoną bluzkę. Regan zapisał i to. Czy macie jakieś ślady? Nadal sprawdzamy wszystkie tropy. Nie, nie o to pytam. Regan tylko na mnie popatrzył. Jego nieruchome spojrzenie przygnębiło mnie jeszcze bardziej. Moja córka zaginiona sama od 12 dni. Pomyślałem o jej oczach, o tym błysku, który widzą tylko rodzice i powiedziałem coś niemądrego. Ona żyje. Regan przechylił głowę jak szczeniak, który usłyszał nieznany dźwięk. Nie rezygnujcie, poprosiłem. Nie zamierzamy. Wciąż patrzył na mnie dziwnie. Po prostu, czy pan ma dzieci, detektywie Regan? Dwie dziewczynki, odparł. Może to głupie, ale wiedziałbym, gdyby było inaczej. Tak samo jak w chwili narodzin Tary uświadomiłem sobie, że świat nie będzie już taki sam. Wiedziałbym, powtórzyłem. Nie odpowiedział. Zdałem sobie sprawę z tego, że te słowa, szczególnie padające z ust człowieka niewierzącego w UFO, siły nadprzyrodzone i cuda, brzmią śmiesznie. Miałem świadomość, że moje przekonanie bierze się po prostu z chcieństwa, z gorącej potrzeby, która sprawia, że mózg nie przyjmuje do wiadomości faktów. Mimo to z uporem trzymałem się tego przekonania. Uzasadnione czy nie, wydawało się kołem ratunkowym. Będziemy potrzebowali od pana więcej informacji, rzekł Regan. O panu, pana żonie, przyjaciołach, finansach. Później, znów przerwała doktor Heller. Ruszyła naprzód, jakby chciała zasłonić mnie własnym ciałem. Jej głos brzmiał stanowczo. On musi odpocząć. Nie teraz, powiedziałem do niej odrobinę bardziej stanowczym tonem. Musimy znaleźć moją córkę.